W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
Okaż swą łaskę i daj nam zbawienie. Będziemy prosić dzisiaj, śpiewając psalm responsoryjny i medytując nad nim. Te słowa niejako streszczają wszystkie nasze modlitwy, w których prosimy o potrzebne łaski i o dar zbawienia. Rozpoczynamy mszę świętą, Najświętszą Ofiarę Chrystusa, dzięki której możemy zaczerpnąć jak najwięcej Bożych dobrodziejstw. Zaczerpnijmy więc z tego zbawiennego zdroju i napełnijmy się duchem misyjnym, by nieść Chrystusowe zbawienie wszędzie tam, gdzie On nas posyła. Do miejsca naszej pracy, nauki i wypoczynku.